Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Cult of the Lamb. Nagrywam to od razu po nagraniu tamtego odcinka i słuchajcie, dużo się stało przez te kilka dosłownie minut. Ja tylko poszedłem na ryby i osoba mi zmarła i przez to spadła mi mocno wiara, bo to aż o 20. Później zrobiłem im wszystkim jedzenie i dwie kolejne osoby zmarły. Przez to wiara moja była na poziomie już czerwonym. Jesteś chyba zmęczony, nie? Nie. Wiem. Zmarło mi kilka osób, dosłownie. Przez to moje groby się trochę zwiększyły. I no, słabo. I przez to mam aktualnie tutaj jednego typa w prisonie. Musiałem szybko sobie stworzyć prison. Unlockowałem Janitor Station. I będę mógł później lecieć na kurs 4. Na kurs 3 teraz. Po zebraniu właśnie wystarczającej ilości. Udało mi się w końcu wykonać tą misję baloną od Fishmana. Słuchajcie, stworzyłem jeszcze jedną doktrynę. To jest ona. To jest nawet spoko, jeśli chcemy iść na ryby. Ale najpierw dokończyłem właśnie przez tą misję i mam właśnie wybór stroju, jaki chcę mieć. I tu dane stroje dają jakieś różne, jak to się nazywa? Buffy. I szczerze mówiąc, ja już myślałem nad wszystkimi tymi. I Golden Fleece jest spoko, ale znając moje szczęście, ja dostanę w pierdol. Tutaj na początku rana mogę dobrać 4 karty, nie mogę już dobierać więcej. Ja pójdę w to. Czy mogę dobrać właśnie 4 karty na początek? Trochę ceremonia. Nie mam już starców, już starczy wszyscy zdechli. Niestety. Oj, muszę to wbijać codziennie, naprawdę. Tę ceremonię muszę wbijać codziennie. To też tak samo, to muszę cały czas zbierać. To możemy doktrynować, żeby bardziej był wierny dla nas po chyba jednym dniu właśnie cały czas. Nie. Ja poszedłem w kanibalizm, więc mogę tą zupę zrobić. Podstawowe to. To.
Tyle im powinno wystarczyć na razie. Kończy mi się powoli jedzenie. I proszę, nie umierajcie. Jak zjecie, to nie umierajcie, proszę. Ja was proszę, strasznie. Nie umierajcie. Chłop się zlevelował. I? Ty też. Dzięki. O, chłop chory. Nie, nie chory. Co byś chciał? Zjeść kupę? Okej. A który to purpubel? Dobra, on niech sobie chodzi tutaj. Gosiu, czekaj, ja muszę znaleźć purpubela. O, purpubel. Słuchaj. Pójdź do więzienia. Dobra, czekaj. Uwolnię cię. I czy mogę z tobą porozmawiać? Nie, nie mogę. Ale ja chcę tylko tego typa. Purpubela. Ile on mi zniszczył? Nic, okej. Który to był purpubel? Boże! Gaz. Jest. Gościu, zamknij mordę. Ja muszę go tylko dosłownie na chwilę. I chłop się z niego śmieje, nie? No, wysłałem go do więzienia. Dać mi wiarę. Dzięki. Już, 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 już. Release. Trzymaj. I ty <laughs> wypieprzasz. <laughs> Znów tutaj. To co? Kontynuujemy naszą walkę w pipie. Oj, to będzie ciężkie. Oj, to będzie ciężkie. Ale mam 4 karty na początek do dobrania. Dzień większy damage, ekstra ten i attack speed. Dobra. Nowe bronie odblokowałem. Które... O, trzyma. A dobra. To jest po prostu, żeby go pokonać w kości. Ja już grałem w te kości, nie będę pokazywał, jak się w to gra, bo granie w kości zajmuje chyba jakieś dobre 10 minut. I do...
Już dostałem damage. Więc mówię, ja jakbym miał tamto, ja bym totalnie ssał. Co? O! Pojawiam takie duszki za pomocą tych nowych broni. I te duszki biją. Ale to jest tak totalnie mech. O kurde, czym ty jesteś? Au. Lepsza skrzynka. Kryształ. Ja jestem kryształ. <laughs> Jakoś to kiedyś ozdobię. Bryloczek kolejny. Skull, spoko. Chodźmy tu. O, może być swoich. Kurde. Jak swoich, takim ja. Nowe jedzenie. Jak wystarczy uderzyć. I przez to, że nie mam kart tarota już w grze, to mi się już nie opłaca totalnie chodzić. Nowy człowiek. Będziemy mieli aż trzech, jeśli pokonam bossa. Muszę kupić. A tu mogę zdobyć. Kurde, to jest ciężkie. Albo tutaj. Bo i tak kart nie zdobędę. Dobra, pójdźmy najłatwiejszą ścieżką. Walić na razie wiernych. Mam ich 11. A jak coś, to po prostu cofnę się tutaj i po prostu tego. Jak coś, cofnę się i po prostu wezmę go. Followerów. Kupię czy coś. No mówię, chodźmy na razie łatwiejszą ścieżką. Drewno. Wow. Potrzebuję nowej broni. Naprawdę, ja potrzebuję nowej broni. Dali mi aktualnie do dupy broń. Ja tak tego sztyletu nienawidzę. Chcę mieć cokolwiek, ale nie sztylet. Aha. Kalmar. Znów mi da chorobę, nie? Nie! Proszę! Gościu, nie!
Aż te... O, on lubi być chory, dobra. Mi aż tak to nie zmniejszyło. Okej. O, nowy przeciwnik, który skacze. Że te duszki tak mech są. Patrzę. Myślałem, że to będzie te duszki będą się pojawiać wraz z po prostu atakowaniem. Gówno i gówno. Dobra, ale wezmę to. Znów ten powalony typ. Au, no jak debil, wszedłem pod niego. Ten damage. Czekaj, coś się stało. A już. Dobra. Au. Mówię, i wystarczy. Dobra, on jest dosyć prostym bossem. Dobra, ich nie mogę niestety. Dobra, oni są już ciężcy. Oni daszują we mnie. Wiecie co? Przydałoby się nie dostawać takiego pieprz pitolu. Nie! Nie! A Boże, ja już chcę w tą grę. No jeszcze stracę wiarę. Boże! I znów witamy się z Bogiem. Nie witamy się z Bogiem. Dobra, ale tak, wszyscy odpoczywają, wszyscy odpoczywają. Mamy aż 5 chorych. Boże. To się słuchaj, wiesz co? Mi się by przydało zasadzić tutaj nową roślinkę, w sensie nową. Moje kwiatki. Kwiatki mi się strasznie przydadzą. O ja właśnie muszę zasadzić.
Dobra. Gdzie to chcę zasadzić? Nie wiem. Ile jest minut? 12. To lecimy drugi raz. Ale najpierw nowa doktryna. Chyba doktrynę mogę stworzyć, tak. Doktrynę nową. Chodźcie. No i znów jedzenie. Kończymy jedzenie znowu. Grzyby czy nie grzyby? Do dupy ten rytuał. Nie będę go nawet używał. A to śmiesznie poleciałem. Tylko ceremonia. Strasznie mało za nią dostanę. No, bo to już aż 5 chorych mam. Już się ulepszył, fajnie. Ale co mi to daje, jeśli tutaj dosłownie wszyscy potrzebują po 15 tego kwiatków. Okej. Może jeszcze upgrade będzie za niedługo, to się zobaczy. Ja mówię, ja go pokonam w swoim czasie. Ale na razie lecimy. Dobra. Dobieranie kart. I co my tu mamy? Trzykrotność damage'a. Kurde, do dupy karty. Ale Boże, jak to się nie. Wow! Gościu, opanuj się. Jestem powoli słaby w tą grę, naprawdę. Przepraszam was, widzowie. Mówię, no. Tego typa mi najtrudniej stwierdzić, kiedy on atakuje. On się ładuje i nagle jeb. Atak. Gościu jest chodzącą miną, to ja mogę praktycznie ich narzucać na niego. No. Znajdować jak jakieś... Mają tylko slowa.
Tutaj się rozwala jeszcze na kilka części. Ciebie niszczę. Dobra, lepsza skrzynka. Kurde, z tych lepszych skrzynek to bym kartę mógł dostać, ale no, nie dostaję kart aktualnie przez to, co noszę na sobie. Nie no, oni są chorzy. Nie, nie chciałem tu. Dobra. Ale słaby coś mi idzie, dosłownie. Najpierw wszyscy mi się zbuntowali. A jeden zaczął mieć kompleksy z wiarą i musiałem go do więzienia. Teraz dostaję na mordę cały czas. O, smutno mi. Zdrowie. Czemu tu przyszedłem? Jestem głupi. Wcześniej musiałem się nawet wyleczyć. Co ja tu bym? Wyznawcą miałbym. Dobra, zwykłe piętro, jedzenie i boss. No nie powiem, ta gra jest ciężka w pewnym momencie gry. Dobra, ty tworzysz swoich, którzy wybuchają. Jak mam to uniknąć? Gościu, jestem zblokowany w ścianie. Dobra, chodź tu. Dobra. Jep. Nie! Blueprint, kolejna ścieżki. Wow, mam wszystkie ścieżki, 9 na 9. Gratulacje dla mnie. By to cokolwiek dało. Mam ścieżki, które i tak nie są ładne aż tak. Dobra. Idziemy dalej. W sumie te 4 karty są nawet git ze względu na to, że... Jak to się nazywa? Ogólnie to możemy mieć w grze, jak mamy szczęście, to możemy wykupić 4 właśnie karty lub nawet 3. Dobra.
Nie wiem, on się ładuje i dopiero teraz atakuje. Wow, kolejny blueprint. Strasznie dużo tych blueprintów aktualnie teraz będziemy dostawać. Przez to, że nie mamy kart. Znów ten powalony typ, który nawet nie wiem, czy on atakuje do mnie, czy... To, bo on atakuje lewo, prawo, lewo, prawo. Kurde, i wiecie co? To jest niby damage, nie? Ale wolę to szybciej atakować po prostu. Ta broń ma właśnie krytyka. Nie mogę właśnie tym krytykiem, czy krytykiem, ostatecznym atakiem, bo on jest strasznie mocny. To jest combo całe. Kryształowy. Spoko. To się nagrywa, nagrywa się. Zajebiście. Jedzenie. Kryształy. Tutaj zdobyć nie mogę. Trawa. I to wszystko. I akurat tutaj mogę dostać w mordę od tego bossa, bo będę zadawał potrójny damage. A przypomnę też, z kombem będzie to jeszcze więcej. Kolejne ulepszenie wiary mam. To odpychamy. Pająki! Aha, nie, śmiecie, wy nawet mi nie dajecie... Chciałem, że będą mi dawać mięso. Dobra. Dobra, dawaj to. O, widzicie? Oni, jedna ich część wybucha, a druga ich część nie wybucha. Dobra. Trochę dostaję po mordzie. O, zdrówko, dziękuję ci. Co to za biskup? Gościu, ja bym się tobą zajął, nie? Ja nie wiem, co ty robisz. O nich... Dobra, to jest tylko support.
Nie! Chłop mi umarł przez to, że był chory. Słuchajmy jego opowieści. Okej. Kurde, mamy kolejnego martwego. Nie mogę. Sobie nie radzę. No już został mnie. Wiemy go. Nawet nie wiem, gdzie mam stać. Dobra. Dobra. Dobra, mam kartę teraz. Zadaję potrójny damage. Nie, to jest strasznie złe podejście. Ja nie umiem już w tego bossa. Ah. Nie mogę, naprawdę. Widzowie, nie mogę. Że tutaj mi ludzie umierają. W kulcie moim. Już, chodź, chodź, chodź. Nie, nie żygajcie, nie żygaj. To ma... Chłop ma kompleks. Nie? Doktryna. Strasznie mało. Dobra. Dawaj to. Znów to się dzieje, naprawdę. Znów to się dzieje. Co ty chcesz? Idź, idź. Odpocznij w tym. Kur... Mać. Cóż, kolejne groby tworzę. Tak na wszelkie wielkie. Ja już się wszystkie zbuduję, naprawdę. Oni są głodni, są chorzy. Oni mi zaraz wszyscy poumierają. Dobra. Ale najpierw tak, kult numer 3. To mi zupgrade'uje, tak, to mi zupgrade'uje.
Dobra, muszę chyba prison zrobić znowu, nie? Żeby zrobić prison, co potrzebuję? 25 drewna, no nie mam drewna. Potrzebuję 25 drewna, a nie mam. Gościu. Ja ci najlepiej mordę zamknął, ale nie mogę. Proszę, odnów się, odnów się, stary, odnów się. Dziękuję. Wypuszczam cię. Ty. Zamknij łeb. Do więzienia. Już mogę mieć 90, gratulacje. Wow. Wiecie co? Muszę stworzyć jak najszybciej rytuał na jedzenie. Jest, mam. Jedźcie. Jej, wszyscy najedzeni. Gratulacje dla mnie. Wiara mi się zwiększyła, zwiększyła. Boże, ale do dupy dzień. Ale do dupy dzień. 25 minut. Kolejna doktryna, no to chyba to wezmę, bo nie wiem w coś mogę lecieć. To. Ceremonia. Naprawdę, nie wiem, co tu się dzieje. Widzowie, jest mi smutno. Nie mam nawet jak go wyleczyć. Tę łóżkę naprawić. Coś sprzątnąć. Co żeście wy zrobili? Czemu żeście tak nabrudzili? Dobra. Co bym musiał zbudować? No musiałbym zbudować to. I 6 złota i 6 drewna. Wow. Jestem sobą zniesmaczony. Naprawdę. Kurde. Tak mi słabo teraz idzie.
Tutaj co będę mógł tego teraz korona. Czy mogę zobaczyć upgrade mojej korony? Tak średnio. Chyba średnio. Tracę tych wiernych, naprawdę. Muszę ich pozdobywać. Muszę pozdobywać wszystko w sumie. O Boże. Dobra. Tragiczny odcinek, wiem. Ale coś musi być. Dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się i cześć.